Kiedyś, dawno, dawno temu, codzienność człowieka opierała się na wystrzeganiu się niebezpieczeństw, które zagrażały jego zdrowiu i życiu. Tygrysy, lamparty, wilki, węże. Na ich widok podnosiło nam się ciśnienie, a krew wypełniała się adrenaliną, by uzbroić nas w energię i chęć do walki lub ucieczki. A dziś? Dzisiaj martwimy się innymi rzeczami. Dzisiaj martwimy się nie tyle o nasze życie, co o nasz dobrobyt. Nasze przeżycie jest nam zapewnione, no, przynajmniej do pewnego momentu. Jeżeli dziecko na przykład jest głodzone, to zostaje ono odebrane rodzicom, którzy to zostają uznani za niezdolnych do opieki nad dzieckiem. I przynajmniej dopóki to dziecko nie uzyska pełnoletności, to może liczyć na to absolutne minimum, a naprawdę niewiele trzeba, by utrzymać organizm przy życiu. Potrzebujesz tlenu, odrobiny wody i raz na jakiś czas coś zjeść. I tym właśnie martwili się nasi odlegli przodkowie. Tym, czy będą mieli w ogóle to absolutne minimum nawet. A my? Od momentu wyfrunięcia z domowego gniazda uzależniamy nasze życie od tego, czy będziemy mieli czym zapłacić za zakupy w Biedrze. Bo przecież mało kto z nas dzisiaj hoduje sobie świnie albo kultywuje ziemię pod własne uprawy. Czy chodzi do lasu upolować sobie kolację. Niestety, nie. My jesteśmy zdani na łaskę kapitalizmu. Kapitalizmu, który zapewni nam dobrobyt tak długo, jak my damy coś od siebie. Zazwyczaj jest to osiem godzin dziennie od poniedziałku do piątku, spędzone na pracy na czyjś sukces. Nie dziwota więc, że dostajemy nóg z galarety na samą myśl o utracie pracy i źródła dochodów. Nie dziwota więc, że tak bardzo boimy się podejmować odważne, acz ryzykowne kroki i potencjalnie spieprzyć sprawę. Nie dziwota, że tak często odczuwamy strach i niepokój. Szczególnie jeżeli mamy na głowie rodzinę i dzieci. Zacznijmy od tego, dlaczego odczuwamy strach i niepokój.
Punkt pierwszy. Nadopiekuńcza matka i brak wzoru ojca. Jeżeli za dzieciaka wszystko było robione za ciebie, dla ciebie, dla twojego dobra, czy coś ci było zakazywane, też dla twojego dobra, to bardzo prawdopodobne, że nie zacząłeś odpowiednio wcześnie budować pozytywnych życiowych doświadczeń. Doświadczeń, które dałyby ci poczucie, że co by się nie działo, to ty dasz radę. Matka, która stara się uchronić swoje dziecko nie tylko przed wszelkim niebezpieczeństwem, ale i każdą jedną niedogodnością, tworzy człowieka, który będzie żył w przekonaniu, że po pierwsze, wszystko w życiu przychodzi łatwo, że nie ma na świecie bólu i cierpienia, ale i że wszystko w życiu mu się należy. A gdy nagle to wszystko przestanie mu być dawane, na przykład w wyniku utraty pracy przez jednego z rodziców, ich rozwodu czy, nie daj Boże, śmierci któregoś z nich i skończą się kinder niespodzianki co drugi dzień, to wtedy będzie on bardzo, bardzo rozczarowany i zły. I oczywiście niewdzięczny za to, co miał do tej pory, no bo dorastał w iluzji tego, że taki jest standard. Dziecko nie wie, na czym polega świat. Ono uczy się od swojego otoczenia. Nie rozumie pojęcia pracy, o ile go tego nie nauczysz. Więc jeżeli dasz mu wszystko za sam fakt, że istnieje, to jego chłonny niczym gąbka mózg uzna to za rzeczywistość, którą prawdziwa rzeczywistość potem gwałtownie zburzy. I tutaj wchodzi ojciec. Dziecko niezależnie od płci potrzebuje wzoru ojca. Ojca od matki nie różni tylko to, że jedno jest rodzicem płci męskiej, a drugie żeńskiej. Z reguły, bo nie wnikam w tym momencie w kwestię relacji homoseksualnych. Ojciec i matka to są zupełnie różne role. Pełnią oni różne funkcje w życiu dziecka i każde z nich powinno się skupić na jak najlepszym pełnieniu swojej roli. Jeżeli kobieta jest z natury opiekuńcza i być może w związku z jakimiś własnymi doświadczeniami z dzieciństwa trochę w tym przedabrza, to musi być równoważona przez ojca, mężczyznę, który zabierze to dziecko w świat i pokaże temu dziecku, jak sobie w nim radzić. I matka ma do tego procesu się nie wtryniać. W przeciwnym razie doprowadzimy do kastracji dziecka, które nie nauczone pewnych zdolności życiowych będzie bało się żyć aktywnie i będzie dorastało w poczuciu niskiej własnej wartości. Zostaw to, bo sobie krzywdę zrobisz. Mamusia to za ciebie zrobi. Tak, pewnie uświadczaj swoje dziecko w przekonaniu, że czego się nie dotknie, to to spieprzy i że do niczego się nie nadaje. Że jest niesamodzielne i nie można go zostawić samemu sobie. Czy do tego właśnie chcesz?
Punkt drugi. Dlaczego czujemy strach i niepokój? To może oczywiście wynikać z tego, co wspomniałem w poprzednim punkcie, czyli z kastracji ze strony rodzica. Tak czy inaczej uzasadnia to, jak istotna jest edukacja. I mówię tu nie tyle o edukacji szkolnej, co o takiej samoedukacji człowieka na każdym etapie jego rozwoju. Chodzi o szukanie odpowiedzi na pytania i wątpliwości, które pojawiają się, gdy człowiek zastanawia się, jak progresować dalej. Brak wiedzy paraliżuje. Utrudnia podejmowanie decyzji, a jak my podejmujemy decyzje? No, analizując plusy i minusy. Obmyślamy rozwiązanie, które przyniesie nam możliwie najwięcej korzyści, możliwie najmniejszym kosztem. No i chcielibyśmy co najmniej wiedzieć, jak dużo bólu i cierpienia doznamy w danej sytuacji, jak silne i jak liczne będą te minusy i czy będziemy je w stanie znieść. Weźmy przykład z życia wzięty o tym, jak brak wiedzy może hamować twój progres. Temat kupna prezerwatyw w aptece. Ktoś jeszcze kupuje prezerwatywy w aptece? Gdy już się dowiesz o tym, że to absolutnie normalne, by pójść do apteki i poprosić o prezerwatywy i że nic ci się złego w wyniku tego nie stanie, to pewniej, odważniej i świadomiej podejdziesz do całego tematu seksualności. I będziesz mógł odpowiedzialniej, bezpieczniej i spokojniej podjąć kolejne kroki. Szczególnie jeżeli co do nich też się doedukujesz. Bo ty się nie boisz pójścia do apteki. To jest proste akurat, ty wiesz co robić. No, założyć buty, ubrać się, pójść, porozmawiać z panią i dostać towar w zamian, zapłacić. Tyle, nie? No. Ty się boisz tego, co jest niewiadome. Tych potencjalnych minusów, które mogą na ciebie czyhać w całym tym procesie. I dlatego mówię, że to wszystko rozchodzi się o wiedzę. Bo dopóki ci ktoś nie powie albo gdzieś nie doczytasz, że to normalna czynność i ta pani w aptece tych kondomów sprzedaje na pęczki i nudzi ją to i ona ma to w dupie, kto to kupuje i w ogóle już nie pamięta twarzy ludzi, to ty, przekonany o swojej wyjątkowości, o tym, że jesteś jedynym w swoim rodzaju płatkiem śniegu i drugiego takiego nie ma na ziemi, bo mamusia ci tak powiedziała, wyjdziesz z założenia, że ta pani uzna cię za creepa, zboczucha, że cię wyśmieje, że cała wioska się o tym dowie i będą o tym pisali w gazetach tak długo jak żyjesz, a nawet i dłużej. I to urojenie Bo to nie jest wiedza, to są jedynie twoje iluzje, no, nie mające żadnego związku z rzeczywistością, no bo przecież jeszcze nie byłeś w tej aptece, więc nie masz tego doświadczenia, więc skąd te wnioski? Spowoduje, że przejmie cię strach. I nie podejmiesz się działań, bo będziesz tym strachem sparaliżowany. A jeżeli przyjmiemy, że mówimy tu o działaniach, których prędzej czy później musisz się podjąć, na przykład pójść do urologa, bo robi ci się stulejka na penisie i wstydzisz się o tym komukolwiek powiedzieć, między innymi swoim rodzicom, bo żyją w utopijnym świecie, w którym trudne sprawy nie istnieją i zawsze trzymali cię od nich z daleka. Jeżeli zwlekasz z czymś nieuchronnym w wyniku P N B D, to będziesz żył w nieustannym poczuciu niepokoju. Także edukuj się i nie uciekaj od problemów. Punkt trzeci o tym, dlaczego odczuwamy strach i niepokój. Brak negatywnych doświadczeń i przez to brak świadomości o tym, że dasz radę znieść trudy i brak pozytywnych doświadczeń i w wyniku tego przekonanie, że zawsze będzie źle. Jeżeli w wyniku życia w nadopiekuńczej rodzinie nigdy nie zaznasz dna, biedy, cierpienia, głodu, to nie będziesz miał wiedzy i doświadczenia o tym, że takie dno da się przeżyć. A powtarzam, do przeżycia potrzeba naprawdę niewiele. Tlenu, odrobiny wody i raz na jakiś czas coś zjeść. A z dna da się odbić. Bez wiedzy o tym, że z dna da się odbić, będziesz bał się podjąć ryzykowne, a być może konieczne dla ciebie kroki, by zmienić w swoim życiu coś na lepsze. I co ciekawe, to dlatego ludzie, którzy otarli się o śmierć, są tak pewni siebie. Bo nie tylko są oni świadomi ulotności życia i tego, że nie ma co zwlekać, bo może się ono skończyć bardzo niespodziewanie, ale przede wszystkim wiedzą, że nieważne co by się nie działo, to oni to przetrwają, bo przetrwali już bliskie spotkanie ze śmiercią. Z tego samego powodu ludzie, którzy żyją w wiecznym komforcie, popadają w depresję i nawet popełniają samobójstwa. Ciągle się boją, stresują i zamartwiają na śmierć. Jeżeli zastanawiasz się, co ten gościu pierdzieli za głupoty w tym momencie, to już spieszę z odpowiedzią. Chodzi mi o tę sytuację w życiu, kiedy chcesz coś zmienić, ale boisz się tego, co możesz utracić w ramach tej próby zmiany. Na przykład e, chcesz rozstać się z partnerem, bo nie jest to taki związek, jakbyś sobie wymarzyła, ale boisz się być sama. Albo nie wiesz, czy uda ci się znaleźć kogoś lepszego. Może chcesz zmienić branżę kompletnie, ale no w obecnej pracy tam w miarę dobrze płacą, regularnie stałe zatrudnienie, szkoda byłoby to tracić, co nie? Może chcesz wyprowadzić się od rodziców i zacząć swoje życie, ale nie wiesz, czy sobie poradzisz, a rodzice nie uzbroili cię w pewność siebie Wiarę w to, że tak, dasz radę. Może nawet nie chcą, żebyś wylatywał z ich gniazda. Chodzi o takie sytuacje, w których masz ten taki, taki w sam raz taki poziom komfortu, że nie jest tak źle, żeby coś zmieniać na siłę i jednocześnie nie wiesz, czy opłaci ci się ta ryzykowna decyzja, nie? No, o takie sytuacje mi tu chodzi. Sparaliżowani strachem przed niewiedzą o tym, co to będzie, trwają w agonii, w strachu przed zmianą, bo w ich oczach lepsze jest znane zło niż nieznane. Z kolei jeżeli od dzieciaka żyjesz w biedzie i niedostatku, to bardzo możliwe, że brakuje ci dobrych doświadczeń. Twoje życie dało ci do zrozumienia, że czego byś nie robił, to zawsze jest źle. Nie ma nadziei. I przez to boisz się podejmować odważne kroki, bo i tak się nie uda. Jestem beznadziejny, nikt mnie nie wesprze w moich trudach, nic nie osiągnąłem, więc jestem nic nie wart. Moje szczęście się nie liczy. Na nic nie zasługuję i <laughs> nawet nie opłaca mi się pracować, bo i tak nic ze mnie nie będzie. Już na pewno nie zasługuję pracować za dobre pieniądze, bo przecież i tak je zmarnuję. Bo nie potrafię żyć i nie ma ze mnie pożytku dla tego świata. Ale mam w sobie wielką moc, że znam już to piekło. Mam wiedzę o tym, jak w tym piekle jest i że da się je przeżyć. I nawet jeżeli kiedyś się wybiję, ale będę musiał wrócić do tego piekła, to nie będę się tym mocno przejmował, bo ja już to piekło znam, ja w nim byłem i wiem, że je przeżyję. Wielka jest moc w tych, którzy zaczynają od dołu. Ci ludzie są nie do zdarcia. Ale obie strony muszą zaznać drugiego końca tego spektrum, żeby ostatecznie znaleźć złoty środek. Chłopak z biednego domu musi pojechać na kolonię w siną dal, by wyrwać się na jakiś czas ze swojego piekiełka i doświadczyć, że życie może być fajne. Da mu to nadzieję i otuchę do tego, by podjąć odważne decyzje, dzięki którym wykopie się ze swojego dołka. Chłopak z bogatego domu musi doświadczyć trudów i znojów, by uszanować pracę i ludzi pracujących. I samemu być gotowym na trudne czasy, by, gdy te czasy nadejdą, być spokojnym i móc powiedzieć: znam to, wiem co robić, I dzięki temu podejmować lepsze, rozsądniejsze decyzje. Co jest piękne w naszym mózgu, to że jest on plastyczny. I tak jak pogoda nie dyktuje klimatu, tylko klimat pogodę, tak humor twojego dzieciństwa, które jest tylko dzieciństwem, okresem czasu, nie musi na trwałe definiować twojego stanu umysłu na całą resztę twojego życia. Twój stan umysłu jest płynny. I są metody na to, by przejąć kontrolę nad tym, jak często i jak mocno odczuwamy strach i niepokój. Ale o tym porozmawiamy w następnym odcinku. A dzisiaj chcę was zostawić z tym. Jeżeli jest ci trudno, dasz radę. Będzie lepiej, ale nie bój się prosić o pomoc. I daj sobie pomóc. Nie odmawiaj tym, którzy chcą ci pomóc. Daj sobie szansę na pozytywne doświadczenia. Edukuj się i czytaj o sukcesach innych ludzi w tym, czego ty wzbraniasz się podjąć ze względu na strach wynikający z niewiedzy. A jeżeli jest lekko i łatwo, to przygotuj się na gorsze czasy. Zaznajomij się z biedą i bólem. Może podejmij się wolontariatu, gdzie popracujesz z chorymi i biednymi. Może spakuj plecak i wybierz się w jakąś solo wycieczkę z minimum ekwipunku. Podejmij się nauki jakichś sztuk walki. Spróbuj postu wodnego. Przekonaj się, że naprawdę niewiele trzeba, by utrzymać organizm przy życiu. Tlenu, odrobiny wody i raz na jakiś czas coś zjeść. Otwórz oczy i świadomość na biedę, ból i cierpienie, a będziesz gotowy na wszystko. To tyle na dzisiaj ode mnie. Dzięki za obecność i do zobaczenia. Cześć.
Więcej mniej.